Proszę Państwa, są różne tajemnice. Tajemnica fatimska, tajemnica spowiedzi, tajemnica lekarska, tajemnica twierdzy szyfrów, tajemnice natury. Dlatego zapraszam na kolejny odcinek programu Bliżej Natury.
Witam. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Bliżej Natury. Dzisiaj postaramy się zgłębić tajemnice, jakie skrywa nasza Matka Ziemia. A któż może być bliżej tych tajemnic, jeśli nie niedoceniany, styrany życiem górnik? Zaprosiliśmy do nas górnika z jednej ze śląskich kopalń, aby nam o tym opowiedział. Panie Andrzeju, Panie Andrzeju,
Ja, ja, już je, ja, już je, ja, ja, ja. Kaj mu godać, ja?
przed siebie.
Ja, tu mu godać, ja, ja, ja.
Yy, widzę, że z, charak- z charakteryzatorką nie miał pan przyjemności.
Chłopie, prosto z gruby dupia, a nie z dancingu.
Yy, dupać z gruby, prawda, iść z kopalni.
Ja, dupać to jest dupać, synku.
Tak. Panie Andrzeju, co pana dzisiaj dziwnego, tajemniczego spotkało na kopalni?
Ja. Najbardziej mnie zadziwiło, że kombajn działał.
Ale, ale mieliśmy o naturze rozmawiać.
No on z natury nie działał.
Hmm, dobrze, dobrze. To niech nam pan zatem powie coś na temat tajemniczych liści paproci odbitych w węglu.
A hopie, to nie ma żadno tajemnica. A czy to jest tajemnica, ale zakładu, rozumiesz? Bo oni mają taką maszynę, taki sztympel, co te paprotki na tym wąglu dup, dup, dup. A gorole to po piętnaście złotków kupują.
E, tutaj gorol e, cudzoziemiec, prawda?
Gorol, synku, to jest gorol, rozumiesz to?
Tak.
Ale ja ci powiem tak richtig tajemnica na grubie, mhm. to jest metan.
O?
Hopie, tego nie widać, ale jak dupnie, to ino roz.
E, dupnie, czyli uderzy, prawda? Wybuchnie.
To też ci zaraz dupna.
Dobrze, to zatem jak sprawdzacie, gdzie jest?
No jeden idzie z przodku z zapalniczką, rozumisz? Szkyrt, szkyrt, szkyrt. Dup i golić się nie trzeba, pyzło polony.
Ale to bardzo niebezpieczne, prawda?
No chłopie, na grubie jest zawsze ryzyko, zawsze jest. No ale taka robota.
Dobrze, gruba e, kopalnia, tutaj tłumaczę, prawda? Pa, pa, panie Andrzeju, była kiedyś taka legenda o łysku z pokładu Idy.
Ja, ty, on robił na kopalni K W K rydułtowy, rozumisz? I on za Bucka się zwolnił, rozumisz? Wziął sobie ta emerytura pomostowo, kupił se Matiza, rozumisz? To mu pieruństwo do studzienki wpadło.
Przepraszam, pier, pier, pieruństwo, pieruństwo coś, coś złego, prawda?
Czyli Matiz, no. I, i jak mu to wpadło, rozumisz, to on teraz zaś się przyjął na K W K Marcel i dupie na nowego.
Tutaj ciekawostka, prawda? Dupać, czyli zarabiać pieniądze.
Ja, ale słuchaj, ja ci teraz powiem, ta richtig tajemnica na grubie, synku, to jest skarbnik.
Mhm, tak. O, to bardzo ciekawe, słuchamy.
Ja, ty, to jest ciekawe, bo chłopie, ten pierun, co wypłata piętnaście złotków bierze, a tego nie widać. Nie widać.
Panu chyba o innym skarbniku mówi, prawda, tutaj.
No ja, bo tego z gorczkiem złota jeszcze żaden nie widział. Chyba go te ku... ze związków zamknęły.
Urzędnicy z kopalni, prawda? Ten program oglądają dzieci.
Ale chłopie, on się znerwował, bo haj, no przez takich właśnie goroli on musza dupać. Przez takich warszawioków jak ty, rozumiesz? Ja mu to w życiu ida se.
E, w życiu, czyli w, w, w czterech literach symbolicznych. E, niestety nie dowiedzieliśmy się dzisiaj niczego o tajemnicach Matki Ziemi. W następnym odcinku...
Mom, mom, słuchaj, mom, słuchaj, słuchaj, warszawioku. Mom, tako richtig tajemnica na grubie.
Tak?
To są szczury. Szczury. Ja, one tam są. Tylko nikt nie godo, bo by sanepid gruba zawrzył. Ja, a mój ujec przed wojną widział szczura piętnaście kilo. piętnaście kilo. I co? Ten szczur godoł. Godoł.
Mówił.
Godoł, ciulu.
Godoł.
Godo. I on padł do ojca tak. Idź za hołdy,
E, takie śląskie góry, prawda?
wykop tako dupno dziura, rozumisz, i wciepnij tam zgnite jabłco.
Tak.
I zasuj.
Zakop.
Zasuj. I on tak zrobił, rozumisz? I wyrosło mu tako dupno jabłonka. I ja, i to jest gorolu tajemnica natury.
Wielka, ja...
Rozumisz to? To jest tajemnica natury.
Z całym szacunkiem, panie Andrzeju, to jest chyba jakaś legenda, prawda?
To nie ma żadno legenda, ciulu. Legenda jest tako, że ten szczur zeżor konia, ale o ku... to nie wierza.